Siemano, tutaj znowu ja, Konek, jestem ogólnie mokry i no jestem mokry i jestem w ogóle na kwarantannie, ponieważ ja jem batoniki i tak dalej. I w ogóle zaniedbuję ten kanał, bo po chuj mam nagrywać. Także no tak jak mówię, no po chuj mam nagrywać i pada sobie biorę zazwyczaj. O. Na weekend kolegów zaprosiłem i no tak, babcia do mnie przyjechała na 2 tygodnie. Tam huśtawkę mamy dalej, tą co była pół roku temu na filmie. W basenie żółta woda oczywiście musi być, nie wiem, co tu się zmieniło. Rafał, Rafał, Rafał dołączył do nas. Rafał bez twarzy, kurde. No ale to w takim razie nie wiem, no tak sobie tu o ledy, a ledy miałem też, nie wiem, bo gówno wam pokazałem te ledy, bo ledy już miałem dawno, 3 lata temu, więc tak na komary sobie zrobiłem. I mam takie słuchawki kotkowe i jeszcze mam opaskę kotkową, w której pójdę sobie o. No takie z takimi łukami, proszę bardzo, od siostry pożyczyłem. O, top model można zrobić. Ogólnie jestem brzydki. Odnalazłem swoje spinery w ogóle, o. Takiego ładnego sobie kupiłem 5 lat temu na wakacje. Znaczy nie 5 lat temu, nie wiem, kiedy były modne spinery. Taki ładny on jest. O, zium. A tu jeszcze takiego pamiątkowego mam z nadmorza. Nie? O. I w ogóle jadę nad morze za tydzień, może 2, może 3. Nie wiem, ale no wezmę, nie wiem, co wezmę. Prince Polo, choćby, nie wiem, kurde. Ogólnie to było bez sensu, że ja teraz zrobiłem. Bo ogólnie chciałem zapauzować, ale palec mi nie trafił w pauzę. No, także tak co pół roku powiedzmy będzie jakiś filmik na kanale i tak to jestem zajęty, oglądając Pokémon anime na Netflixie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, którego może, uwaga, uwaga, nie być. Kurde, nie wyszło. Jeszcze raz.